Okej, słuchajcie, Colourpop naprawdę mnie zaskoczył. Kolaboracja ze Shrekiem. W zestawie mamy paletkę Swamp Dreams. Totalny miks zieleni, brązów i takich błyskotek. I serio daje mega bajkowe klimaty. I dalej są błyszczyki, każdy inspirowany inną postacią. Jest Shrek, Fiona, Osioł i nawet Lord Farquaad znalazł swoje miejsce. I powiem szczerze, że błyszczyk osła naprawdę mnie urzekł. Jest to śliczny różowy kolor, taki mega dziewczęcy. Są też cienie w pojedynczych słoiczkach i róż, który na policzkach daje piękny różowy glow. Taki bajkowy vibe. No i w ogóle cała ta otoczka jest niesamowita. Shrek na opakowaniach, Fiona na tubkach. Vibe jak z dzieciństwa, ale w wersji beauty. Ogólnie cała ta kolekcja to jest moje guilty pleasure. Z jednej strony kicz, z drugiej strony magia. Trochę mnie to bawi, ale widzę tu perełki, które nosiłabym na co dzień. Który kosmetyk ze Shrekowej ekipy by do Was trafił? Dajcie znać w komentarzu.